Dzień dobry. Cześć i czołem. Dzisiaj na moim telefonie więc może trochę trząść, więc nie będę szedł. I bez statywu, bo w sumie doszedłem do wniosku, że nie chcę kręcić, ale jednak się tak zmotywowałem i jest ładna pogoda. Kapelusza zapomniałem. Jestem dość zmęczony. Sobota, niedziela, poniedziałek kręciliśmy Media Day, nie mogę powiedzieć czego dokładnie, bo mam w umowie, ale wyjdzie w styczniu ten projekt. Więc jestem dość zmęczony, ale mówię, idę sobie pospacerować. Przy okazji, wiecie, ta panna musi też pospacerować. Więc tak jak to powiedział kiedyś mój przyjaciel Kaczka, jak załatwił sobie pierwszego psa, w sensie jedynego psa, jakiego miał, że mam tego psa po to, żeby wychodzić na dwór, bo tak to by siedział cały czas w domu. Akurat on jest też programistą, wtedy siedział i coś tam robił, mówi, że jak ma problem z projektem, to wtedy, wiecie, pies go wybija z tego, że on siedzi, kmini, próbuje wyjść jeszcze głębiej, próbuje rozwiązywać i robi to trochę na siłę. Wyjdzie, troszeczkę się mocno wietrznie, troszeczkę się przewietrzy, wiecie, głową mu się przewietrzy i jest w stanie wrócić do tego projektu. O, może tak chwycę, bo już mnie ręka boli. Ale słabe światło, przepraszam, ale to jest słaby telefon do takich rzeczy. Więc spaceruję sobie, chyba pójdziemy na dłuższy spacer. Chyba nie, bo pada. <laughs> Ja nie ubrałem się na deszcz. Ale może jutro. Trzeba, wiecie, odpocząć. Agna wczoraj poszła do lasu. Wraca taka, wiecie, podjarana, jakby endorfina jakby ćwiczyła. Jak ona ćwiczy, nie wytwarzają się endorfiny, ale jak idzie do lasu, popatrzyła na mchy porosy, to od razu. Chyba wczoraj, nie, przedwczoraj, przepraszam, jak właśnie mnie cały dzień nie było, bo jeszcze graliśmy sesję u Michała Bańki, czyli Baniak Baniaka kanał. We Władcy Losu ratowaliśmy życie świętego Mikołaja, który jest alkoholikiem. Sesja 18+, zapraszam na jego kanał na Twitchu, można to zobaczyć. I co? Więc nie było mnie cały dzień od rana, od 8 do 24. Więc Aga siedziała sobie sama. Więc poszła wcześniej, przed moim wyjazdem poszła z Lilo na chwilę do lasu. I mówi, że dało jej to takiego powera, że potem, wiecie, posprzątała pranie, zmywarka z dwójką dzieci na głowie. Zrobiła podkład, pomalowała jedną z ram, wrzuciła rzeczy na Insta Stories i na Instagrama, posprzątała, ugotowała. Po co? <laughs> Ja jestem chyba maskotką, wiecie. Bo ja razem tyle nie robimy, co ona zrobiła sama. Oczywiście dzieci jeszcze w ciągu dnia położyła razem spać i potem wieczorem położyła razem spać, nie? Magia. Słuchajcie, idę dalej pospacerować. Jutro zrobimy normalnym aparatem i normalnie będziemy sobie łazić. Dzisiaj trochę lasu dla was. Zobaczcie. No, a to jest zdjęcie tego nie łapią niestety. Albo tutaj.
Trochę zieleni wróciło. I te drzewa, zobaczcie, jak to jest przeogromny las. W większości tu akurat sosny. Tu jest trochę brzuzek. Widać, że to jest świeży las, tak ma z 40 lat może. Max. Kochani, uciekam dalej pospacerować, poładować baterię i poogarniać dzisiaj sobie rzeczywistość. A wam życzę miłego dnia i widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć.